Alleluja, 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 alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Zapisane zostały w trzecim rozdziale tejże Ewangelii wersety od dwudziestego do trzydziestego piątego. Jezus przyszedł z uczniami swoimi do domu, a tłum znów się zbierał, tak że nawet posilić się nie mogli. Gdy to posłyszeli Jego bliscy, wybrali się, żeby Go powstrzymać. Mówiono bowiem, odszedł od zmysłów. Uczeni w piśmie, którzy przyszli z Jerozolimy, mówili: ma Belzebuba i mocą władcy złych duchów wyrzuca złe duchy. Wtedy przywołał ich do siebie i mówił im w przypowieściach: Jak może szatan wyrzucać szatana? Jeśli jakieś królestwo jest wewnętrznie skłócone, takie królestwo nie może się ostać. I jeśli dom wewnętrznie jest skłócony, to taki dom nie będzie mógł się ostać. Jeśli więc szatan powstał przeciw sobie i jest ze sobą skłócony, to nie może się ostać, lecz koniec z nim. Nikt nie może wejść do domu mocarza i sprzęt mu zagrabić, jeżeli mocarza wpierw nie zwiąże i dopiero wtedy dom jego ograbi. Zaprawdę mówię do was, wszystkie grzechy i bluźnierstwa, których by się ludzie dopuścili, będą im odpuszczone. Kto by jednak zbluźnił przeciw Duchowi Świętemu, nigdy nie otrzyma odpuszczenia, lecz winien jest grzechu wiecznego. Mówili bowiem, ma ducha nieczystego. Tymczasem nadeszła jego matka i bracia i stojąc na dworze, posłali po niego, żeby go przywołać.
A tłum ludzi siedział wokół niego, gdy mu powiedzieli: oto twoja matka i bracia na dworze szukają ciebie. Odpowiedział im: któż jest moją matką i którzy są moimi braćmi? I spoglądając na siedzących dokoła niego, rzekł: oto moja matka i moi bracia, bo kto pełni wolę Bożą, ten jest mi bratem, siostrą i matką. Oto słowo Pańskie. Siostry i bracia, uczniowie, uczennice Jezusa, słowo, które dzisiaj zostało do nas skierowane, jest bardzo mocnym słowem. Właściwie trzeba powiedzieć, że jest to słowo, które dotyka do żywego, bo w naszych pieśniach, w naszych słowach często wypowiadamy słowa, że Bóg jest miłosiernym Zbawicielem, że jest pełen miłosierdzia. A nagle słyszymy dzisiaj słowo, które mówi o tym, że człowiek może nie otrzymać odpuszczenia i może być winien grzechu wiecznego, czyli takiego grzechu, który nie jest, nie może zostać odpuszczony. I to jest to słowo, które piecze. Bo to słowo może dotknąć naszego serca, czy wzbudzić wątpliwość. Czy czasami nie popełniłem, nie popełniłam takiego grzechu. To słowo może wzbudzić wątpliwość, po co mam się starać żyć w przyjaźni z Panem Bogiem, a potem nagle coś się stanie i popełnię ten grzech przeciw Duchowi Świętemu i przepraszam za skrót myślowy i wszystko diabli wezmą. Cały wysiłek, całe porządne, bogobojne życie. To tak, to kilka takich fantazji, które można zrodzić w kontekście tego słowa grzech przeciw Duchowi Świętemu. Rzeczywistość jest bolesna i jest bardzo poważna. I dlatego chciałbym, siostry i bracia, nad tym zagadnieniem dzisiaj chwilę poświęcić waszą uwagę.
Żebyśmy wyszli z tego miejsca, z tego domu Boga w pokoju sercu. Więc pozwólcie, że na początek odwołam się do tego fragmentu z Ewangelii Świętego Marka i w ogóle z Ewangelii, we wszystkich Ewangeliach jest ten opis chrztu Pana Jezusa w Jordanie. Myślę, że większość z Was albo wszyscy pamiętacie to wydarzenie. Kto nie pamięta, może sobie przypomnieć. Tutaj mamy fresk w naszym kościele, może, może zobaczyć ilustrację tego wydarzenia. Ewangelia mówi bardzo prosto. Wystąpił Jan Chrzciciel, przyszedł Jezus i, i Pismo mówi, Duch Święty w postaci cielesnej niby gołębica stąpił na niego. To jest ten moment. Od tego momentu zaczęła się tak zwana publiczna działalność Jezusa. Od tego momentu zaczęły się kazania Jezusa. Od tego momentu zaczęły się egzorcyzmy Jezusa, czyli wypędzanie złego ducha. Od tego momentu zaczęły się uzdrowienia, które Jezus robił. Czyli Duch Święty stępuje na Niego, Jezus otrzymuje, tak możemy powie- powiedzieć, oficjalny status namaszczonego pomazańca Chrystusa i rozpoczyna na świecie swoją misję. Może tak działać, dlatego że przyszedł na niego Duch Święty. I potem w innym miejscu powie, ja mocą Ducha Świętego dokonuję te dzieła. I teraz, siostro i bracie, z szacunkiem dla każdej i każdego z was i dla waszej pamięci, pozwólcie, że powiem tak. Czy pamiętacie te wydarzenia, w których Jezus jest czy w synagodze, czy na miejscu odludnym? Pamiętacie? Ludzie przychodzą do Niego i mają do Niego zaufanie. Mówią, choruje ktoś z moich bliskich. Przyjdź i ulecz. Pamiętacie tą kobietę, która przyszła, przez dwanaście lat była chora i mówi, bylebym się tylko frędzelków u jego płaszcza dotknęła, zostanę zdrowa. A inna przychodzi i mówi, demon dręczy moją córeczkę, przyjdź i ją uzdrów. A żołnierz przychodzi, mój sługa jest chory, nie jest godzien, żebyś wszedł pod dach mój.
Zobaczcie, co łączy te różne wydarzenia. Ci ludzie wiedzą, że kiedy przyjdą do Jezusa, zostaną obdarowani dobrem. Ci ludzie wiedzą, że przyjdą, że jeśli przyjdą do Jezusa, On ich wysłucha. Można użyć takiego sformułowania, że Jezus nie będzie działał na ich szkodę. Dlatego mogą być bezpieczni. Nawet, nawet jeżeli przyjdą przeciwnicy Jezusa. I znowu, przepraszam za skrót myślowy, coś głupiego Jezusowi powiedzą, to nie pogoni ich. Nie. I to jest ta sytuacja, która pokazuje, że czyny, słowa Jezusa, że Jego działania, że Jego postawa, postawa człowieka namaszczonego Duchem Świętym, była postawą, która budziła zaufanie tłumów. I teraz, jeśli ktoś miał uprzedzenia, jeśli komuś, używam znowu potocznego wyrażenia, jeśli komuś nie było po drodze z Jezusem, albo jeśli Jezus komuś psuł biznes, to w tym momencie zaczyna się tak zwany negatywny P R. Zgłupiał, bo to mniej więcej tyle znaczy, co odszedł od zmysłów. Te opinie o Jezusie, te negatywne, że On dostał na głowę, były na tyle mocne, że rodzina Jezusa poczuła się w obowiązku, aby iść i zobaczyć, co się z Nim dzieje. I to był pierwszy strzał, który otrzymuje Jezus. Mówią, że jest głupi. I to dotknęło części ludzi. Ale moi drodzy, jest jeszcze dzisiaj pokazany drugi strzał. I to już jest taki strzał, możemy powiedzieć, bardzo perfidny. Można powiedzieć przewrotny, najgorszy z możliwych. Bo kogoś, kto jest chodzącym dobrem, nazywa się, że jest wysłannikiem diabła.
Kogoś, kto przyszedł, żeby pogromić diabła, robi się współ, współpracownika diabła. Belzebub, demon, szef demonów, jakkolwiek byśmy go nazwali. Czyli co to pokazuje? Że oto pojawia się opinia o Jezusie, która daje mu najgorszy z najgorszych, najgorszą z najgorszych opinii. Wariat może być nieszkodliwy w miarę. Jak się od niego z daleka trzymasz, to ci nie zaszkodzić. Ale jeżeli ktoś jest opętany przez demona, przez księcia demonów, to tego trzeba się bać. Ten jest niebezpieczny. Uwaga, ten jest wrogiem. I w tym momencie, zobaczcie, Jezus zostaje pokazany jako wróg człowieka. I teraz w tym momencie, jeśli ktoś uwierzy i przyjmuje ten zafałszowany obraz Jezusa, że Jezus jest, jest no, opanowany przez demony, że Jezus, że demony rządzą Jezusem, to człowiek nie przyjdzie do Jezusa. To wejdzie na wojenną ścieżkę. I w tym momencie co się dzieje? Jedyny ratownik, jedyny, który miał moc pomóc człowiekowi, zostaje przedstawiony jako jego wróg. I dlatego, dopóki człowiek jest w takim stanie zwiedzenia, zafałszowania, to w tym momencie nie, nie będzie prosił Jezusa o zbawienie, o przebaczenie grzechów. I człowiek zostaje wtedy sam ze swoim grzechem. I nawet nie wpadnie na pomysł, żeby prosić Jezusa o pomoc. Moi drodzy, to jest, to jest tragiczna postawa człowieka. To nie jest więc, zauważcie, uczynek. To nie jest coś, co człowiek zrobi. To nie jest niegrzeczne zachowanie. Bo za niegrzeczne zachowanie, czy nawet za zbrodnię człowiek może wołać Boga o miłosierdzie. Ale jeśli ma się wypaczony, sfałszowany obraz Jezusa, zwiedzony kompletnie, to zobaczcie, że w tym momencie człowiek nie przychodzi do Jezusa.
W tym momencie nie szukam ratunku u Jezusa. Jestem najbardziej nieszczęśliwym człowiekiem. I wtedy zostaje tylko, zostaje tylko rozpacz. I dlatego, siostro i bracie, dlatego tak trudno jest. Tak trudno jest, kiedy słuchamy tego słowa, tak trudno jest w sercu pogodzić się z tym, że w części przynajmniej nie mamy tego zdrowego nawyku czytania i medytowania Ewangelii, rozważania Ewangelii. Bo tam jest naturalna obrona przed zafałszowanym obrazem Jezusa. Czytając Ewangelię, rozdział po rozdziale, fragment po fragmencie, tak jak mówi nasz papież Franciszek, mając przy sobie w torebce czy w kieszonce, mając tekst Ewangelii czy w komórce. I kiedy my codziennie do niego zaglądamy, to w naszym umyśle i w sercu kształtuje się ten prawdziwy obraz Jezusa. Że ja nie dam się zwieść, że ja nie dam się oszukać podróbą jakimkolwiek. Ja umiem rozpoznać, co jest prawdą, a co jest fałszem. Dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ jak usłyszeliśmy w Słowie Bożym dzisiaj, też w tym, w tej Ewangelii, w tym, w tym czytaniu z Księgi Rodzaju, usłyszeliśmy, że jest duchowa wojna między potomstwem kobiety i potomstwem węża. Czyli, proszę siostry i proszę brata, nie żyjemy w takim neutralnym świecie. Żyjemy w tym, mamy to doświadczenie, że, no, że jest pewna walka. Że dobro, które czynimy, oczywiście napotyka wzmocnienie i mamy siły czynić jeszcze większe dobro. Ale też doświadczamy tego, że przychodzi zło. I smucimy się tym, i płaczemy z tego powodu, i cierpimy z tego powodu, że to zło dotyka nas i rani. I wtedy Jezus. Wtedy przychodzimy do Jezusa.
I wtedy chcemy Mu powiedzieć, jesteśmy częścią Twojej rodziny. Chcemy wypełniać Twoją wolę. I teraz, kiedy jestem przy Jezusie, to zobaczcie, godzę się na to, co mówił Paweł w liście do Koryntian, że mój człowiek zewnętrzny, moje ciało staje się coraz bardziej kruche i słabe. Mam świadomość swojej przemijalności. Ale wiem, bo Jezus jest moją gwarancją, że, że jest we mnie duchowy człowiek i że jest dla mnie dom w niebie przygotowany, że do Niego jestem zaproszony. I to jest nasza droga. Siostry i bracia z klasy siódmej, ukochani moi uczniowie, razem żeśmy chodzili przez, przez tych kilka miesięcy drogą Maryi. Maryja była tą pierwszą, która zgodziła się na to, żeby iść ścieżką wyznaczoną przez Boga. Tą pierwszą, która powiedziała: moje życie jest dla Jezusa, jest dla Syna Bożego. Ona miała ten dar, żeby wypełnić tę wolę. I ona się dzisiaj w tej Ewangelii też pojawia jako zatroskana matka, o której chłopcu, o której synu mówią, że zwariował. I ona ma w sobie ten niepokój o swojego chłopca. Tak jak każda mama martwi się o swoje, o swoje dziecko, tak jak rodzic każdy martwi się o swoje dziecko. I dlatego dzisiaj ta mama, duża mama, Kościół, w której wspólnocie uczestniczymy, mówi, że troszczy się też o was i pragnie razem z wami tę Eucharystię celebrować. Pragnie się za was modlić, żeby was umocnić na ten czas kolejnego roku, który ma nadejść tych przygotowań. I dlatego tak bardzo was proszę, siostry i bracia, którzy tutaj jesteście, żebyście wzięli sobie do serca tych chłopców i, no jeszcze niech będzie, chłopców i dziewczynki z tej siódmej klasy i żebyście pomyśleli sobie o nich, że chcecie się za nich modlić. Żeby oni mieli, żeby ich wiara była podobna do wiary Matki Bożej. Żeby oni chodzili po tej drodze wiary tak, jak chodziła Matka Boża.
Żeby nigdy nie dali sobie odebrać tego biblijnego obrazu Jezusa. I to jest też zachęta dla nas, dla nas wszystkich. I jedna malutka prośba do wszystkich spośród was, taka zwyczajna. Mianowicie, jak ktoś wam przyśle mema albo jakąś inną głupią informację szydzącą z Jezusa, to weźcie mu, odpiszcie, odwal się ode mnie. Tak po prostu. Nie powiem, że masz mu hmm, któryś z palców pokazać, bo to by było niegrzeczne, ale po prostu powiedz, odwal się. Powiedz, Jezus jest the best. Daj spokój mojemu Jezusowi. No co? No, nie stać nas na to? Oczywiście wasi znajomi nie wysyłają głupich memów, więc w tym jest nadzieja. No ale to tak mówię na wszelki wypadek, kochani, amen dla Bożej chwały.